Jak na razie grudzień bardziej sprzyja jesieni niż zimie. Co więcej, w najbliższych dniach będzie coraz cieplej, zwłaszcza na zachodzie. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. Przed południem sporo chmur, z których od wybrzeża i Pomorza po centrum miejscami spadnie słaby deszcz, deszcz ze śniegiem. Rano może to być jeszcze gdzieniegdzie śnieg. Około godziny dziesiątej od zera na Suwalszczyźnie i Mazowszu do trzech stopni w województwach zachodnich. W najcieplejszym momencie dnia od jednego stopnia na północnym wschodzie przez dwa trzy w głębi kraju do pięciu sześciu na zachodzie. Ciśnienie nieznacznie spadnie. W Warszawie na barometrach będzie tysiąc dwanaście hektopaskali. W drugiej części dnia wciąż dużo chmur, a niewielkie przejaśnienia możliwe na południowym zachodzie oraz na północnym wschodzie. Z kolei od Pomorza przez centrum po południowo-wschodnią część kraju w wielu miejscach będzie padał deszcz, deszcz ze śniegiem, a na wschodzie również śnieg. Wiatr słaby, na wybrzeżu umiarkowany, przeważnie z południowego wschodu. Jutro początkowo mglisto, ale w ciągu dnia sporo słońca i najcieplej będzie na zachodzie, tam do siedmiu stopni. Życzę Państwu udanego dnia. Do zobaczenia.